Amazon chce kupić TikToka i co ma wspólnego z tym Donald Trump? Fed ignoruje prośbę o obniżkę stóp procentowych. Producenci sprzętu komputerowego mają ogromne kłopoty. Pierwsze kraje negocjują cła, a rynek tonie we krwi. O tym wszystkim porozmawiamy w dzisiejszym podsumowaniu wydarzeń z minionego tygodnia, który powstaje we współpracy z międzynarodowym brokerem Interactive Brokers. Link jak zawsze zostawiam w opisie do tego filmu i nie przedłużając zachęcam tylko do zerknięcia na stronę, by zapoznać się z ofertą, którą broker przedstawia. A zaczynając od Amazona, Amazon złożył formalną ofertę zakupu TikToka, dołączając do rosnącej liczby zainteresowanych stron, a oferta została przesłana w liście skierowanym oficjalnie do wiceprezydenta J D Vance'a i sekretarza handlu Howarda Lutnicka. Zainteresowanie TikTokiem wykazują też Oracle, Rumble, Perplexity oraz grupa inwestorów kierowana przez byłego sekretarza skarbu Stevena Mnuchina. Do wyścigu dołączyli również Kevin O'Leary i Frank McCourt w ramach inicjatywy The People Bid for TikTok. Wcześniej TikTok przyciągał uwagę Microsoftu i nieoficjalnie Walmartu. Sprzedaż miałaby zakończyć się w przeciągu trzech do czterech miesięcy od zatwierdzenia umowy. Nowa struktura właścicielska zakłada, że zewnętrzni inwestorzy objęliby około pięćdziesiąt procent udziałów. Obecni inwestorzy TikToka mieliby około trzydzieści procent udziału, a chiński ByteDance mniej niż dwadzieścia procent. Sprzedaż dotyczy amerykańskiej części TikToka i ma szerszy kontekst polityczny. W dwa tysiące dwudziestym roku Donald Trump jako pierwszy próbował wymusić sprzedaż TikToka, co prawie zakończyło się transakcją z Oraclem, jednak całość została zablokowana w sądzie. Administracja Bidena początkowo wycofała się z tego zakazu, ale po przeglądzie kwestii bezpieczeństwa narodowego zmieniła zdanie. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym prezydent Biden podpisał tak zwaną ustawę P A F A C A, która de facto zakazuje TikToka w U S A od dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeśli aplikacja nie zostanie sprzedana, a do tego obecnie wszystko zmierza i nie ma się co dziwić, TikTok ma prawie sto siedemdziesiąt milionów użytkowników w Stanach Zjednoczonych. Trump, który obecnie ponownie sprawuje urząd, odroczył egzekwowanie ustawy i już w trakcie kampanii obiecywał uratowanie TikToka w Ameryce pod szyldem Save TikTok, jako część swojej kampanii wyborczej. A co ciekawe, cała gra z Chinami w sprawie ceł może być kartą przetargową do dopięcia tej transakcji. U S A rzekomo może zgodzić się na obniżkę ceł, jeśli chiński regulator wyda zgodę na transakcję. A jeśli już o cłach mówimy, to mocno mogą oberwać dostawcy sprzętu komputerowego. Według analityków Morgan Stanley wiele firm z branży sprzętowej już wcześniej zmagało się z niepewnością polityczną, pogarszającym się nastrojem konsumentów i spowolnieniem wydatku na sprzęt w sektorze korporacyjnym. Nowe, wzajemne taryfy celne tylko pogłębiają te problemy.
Firmy, które przeniosły produkcję poza Chiny, i tak zostaną objęte nowymi cłami na poziomie nawet do pięćdziesięciu czterech procent, a koszty te najprawdopodobniej zostaną przerzucone po prostu na klientów. Analityk Eric Woodring zauważa, że H P, Dell, a także Apple, Logitech i GoPro w dużym stopniu polegają na produkcji międzynarodowej. Według szacunków dodatkowe koszty ceł mogą pochłonąć niemal cały wypracowany zysk netto H P i Della w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a to byłaby już duża katastrofa dla tych spółek. Z kolei analitycy Evercore I S I podkreślają, że najbardziej narażone są firmy o niskich marżach, małej przewadze konkurencyjnej, dużej produkcji za granicą i wysokich przychodach z rynku amerykańskiego. To jest właśnie ta wybuchowa mieszanka. Ze względu na globalny charakter produkcji elektroniki, większość firm sektora może odczuć skutki tych zmian, co ma swoje odzwierciedlenie w kursie spółek. Na przykład H P w ostatnim tygodniu straciło prawie osiemnaście procent, a Dell około dwadzieścia procent. Całkiem prawdopodobne czynniki wzrostu, takie jak potrzeba wymiany laptopów w korporacjach ze względu na koniec wsparcia dla Windowsa dziesięć, przestał być czynnikiem, który popchnie przychody spółek do przodu. A po nałożeniu ceł na Kambodżę i Wietnam, premier Kambodży i sekretarz generalny Wietnamu skontaktowali się z administracją Trumpa w celu negocjacji ceł, by dosłownie nie zabić biznesu w swoich krajach. Owocne rozmowy, jak określili, spowodowały, że liderzy obu krajów wyrazili gotowość do negocjacji w sprawie obniżki ceł na towary importowane z U S A. Dzięki temu takie firmy jak omawiane w poprzednim tygodniu, czy to Lululemon, czy to Nike, ale też wiele innych zaliczyło całkiem pokaźne wzrosty i często były to wzrosty dwucyfrowe. To nie daje na ten moment super perspektyw, bo na ten moment jest to wyrażenie tylko i wyłącznie gotowości, ale widać, że słabsi gracze, by utrzymać się na powierzchni, będą ulegać polityce ceł Donalda Trumpa. Wręcz zmuszani będą negocjować warunki handlowe swoich krajów ze Stanami Zjednoczonymi, a po części o to też chodziło. Natomiast Meta Platform przygotowuje się do realizacji gigantycznego projektu data center w stanie Wisconsin, którego wartość ma sięgnąć niemal jednego miliarda dolarów. W lutym stan Wisconsin podpisał umowę o zachętach inwestycyjnych z nieujawnioną firmą, która zadeklarowała inwestycje rzędu osiemset trzydziestu siedmiu milionów dolarów w ciągu kilku najbliższych lat. Sama Meta nie skomentowała jeszcze sprawy, ale zostało to niemal potwierdzone przez władze stanu. A Elonowi Muskowi w końcu zaczyna opłacać się finansowanie kampanii wyborczej Donalda Trumpa. Jego SpaceX wraz z United Launch Alliance, U L A oraz Blue Origin zdobyły kontrakty na start rakiet od sił kosmicznych U S A o łącznej wartości trzynaście i pół miliarda dolarów do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku.
Zlecenie obejmuje wysłanie w kosmos najbardziej zaawansowanych satelitów Pentagonu. SpaceX otrzymało z tego tytułu dwadzieścia osiem misji o wartości blisko sześciu miliardów dolarów, U L A dziewiętnaście misji warte pięć i trzy dziesiąte miliarda dolarów, a Blue Origin zdobyło siedem misji na łączną kwotę dwa i trzy dziesiąte miliarda dolarów. Program ten jest częścią tak zwanej fazy trzeciej Narodowego Bezpieczeństwa Sił Kosmicznych, który obejmuje najbardziej skomplikowane i kosztowne misje kosmiczne. Do tej pory SpaceX, korzystając ze swoich rakiet Falcon dziewięć i Falcon Heavy, dominuje na rynku startów, przeprowadzając liczne misje wojskowe. Podczas gdy na przykład rakieta Vulcan firmy U L A, choć certyfikowana do misji bezpieczeństwa narodowego, ma niestety mniejsze doświadczenie niż rakiety od Elona Muska ze SpaceX oczywiście. A na koniec wiadomości takie kuriozum, bo osobiście myślałem, że taki folwark to my mamy tutaj w Polsce. Otóż, jak niektórzy pewnie pamiętają, Szymon Hołownia, czyli marszałek Sejmu, apelował i wręcz pisał listy do prezesa N B P, czyli Adama Glapińskiego, ażeby ten obniżył stopy procentowe. Niezależnie od tego, czy jest na to czas i miejsce, czy nie. Oczywiście w Polsce mamy niezależną Radę Polityki Pieniężnej, a politycy nie ingerują w jej działanie i też tak dokładnie stało się w Stanach Zjednoczonych, bo czwartego kwietnia Donald Trump i teraz stwierdził, cytując, to byłby idealny moment dla prezesa Fed, Jeroma Powella, aby obniżyć stopy procentowe. Zawsze się spóźnia, ale teraz mógłby zmienić swój wizerunek i to szybko. Ceny energii spadły, stopy procentowe spadły, inflacja spadła, nawet jajka spadły o sześćdziesiąt dziewięć procent, a liczba miejsc pracy wzrosła. Wszystko w ciągu dwóch miesięcy. Wielkie zwycięstwo dla Ameryki, obniż stopy procentowe, Jerome, i przestań grać w politykę. Ach. No cóż, wcale nie wygląda to jak presja polityczna ze strony prezydenta, a przyjacielski tweet. Dlaczego Trumpowi tak zależy na obniżeniu stóp? Prawdopodobnie ze względu na gigantyczne zadłużenie Stanów, deficyt budżetowy, bo Stany mają zaplanowane wydatki na poziomie sześciu bilionów dolarów tylko w tym roku, a przychody rzędu czterech bilionów dolarów. Plus jeszcze w tym roku czeka ich rolowanie, jeśli mnie pamięć nie myli, blisko sześciu bilionów dolarów długu. Obsługa długu jest do tego w takiej sytuacji dość kłopotliwa. Co na to sam Jerome Powell? No tutaj wyraził obawy dotyczące nowych ceł, które są większe niż początkowo przewidywano, a zgodnie z jego opinią skutki ekonomiczne tych taryf, takie jak wyższa inflacja czy wolniejszy wzrost gospodarczy, mogą być bardziej dotkliwe niż znowu początkowo zakładano, więc te założenia po prostu były błędne i niedoszacowane.
Powell natomiast zaznaczył, że choć nie jest jeszcze za wcześnie, aby podjąć decyzję o reakcji Fed, bank centralny musi uważnie monitorować sytuację. Powell wskazał, że wyższe taryfy mogą prowadzić do wzrostu inflacji, który choć początkowo może być tymczasowy, ma potencjał do tego, by stać się trwalszym problemem. Podkreślił on również, że Fed będzie starał się utrzymać oczekiwania inflacyjne na poziomie zgodnym z celem dwóch procent rocznie, a jego obowiązkiem jest zapobieganie temu, by jednorazowy wzrost cen nie przerodził się w długotrwały problem inflacyjny. No i tutaj brawa dla Jeroma Powella i też po części brawa dla Adama Glapińskiego. Oni powinni być niezależni i nie uginać się pod presją polityczną. A jeśli chodzi o indeksy, to było naprawdę źle. No cóż. Znaczy źle dla osób, które mają problem ze spadkami. Ja wręcz przeciwnie powiem, że takich dni życzę nam jak najwięcej, bo tak naprawdę to czekaliśmy na nie od dawna. Teraz jest właśnie ten moment, żeby nie wychodzić ze sklepu, gdzie mamy promocję, tylko z niej korzystać i zacząć wydawać ze skórniaki. S and P pięćset spadł na przykład o ponad osiem procent w ubiegłym tygodniu, Nasdaq o ponad osiem procent również, Dow Jones o siedem i pół procent, a to już całkiem solidne korekty. Mój portfel jeszcze bardziej odczuł spadki i spadł o prawie osiemnaście procent. To, co jednak mogę poradzić panikującym, prześpijcie się, zanim podejmiecie decyzję, bo teraz mamy świetny okres na powiększanie swoich pozycji, by za kilka lat sobie podziękować. A jeśli zastanawiacie się, co kupować, to polecam Wam ten odcinek, w którym przedstawiam pięć wysokiej jakości spółek, które mają szeroką fosę i będą rozwijać się jeszcze przez wiele lat.